Cześć! Jeśli prowadzisz sklep internetowy, agencję marketingową lub działasz w branży nieruchomości, mam dla Ciebie coś naprawdę wartościowego. Dosłownie kilka minut Twojego czasu może zaoszczędzić Ci godziny pracy każdego tygodnia. Pracuję nad projektem dotyczącym automatyzacji w Twojej branży. Chcę dowiedzieć się, z jakimi wyzwaniami mierzysz się na co dzień, aby lepiej dopasować rozwiązania do Twoich realnych potrzeb. Przygotowałem krótką ankietę. Jako podziękowanie za jej wypełnienie bezpłatnie prześlę Ci gotowy schemat automatyzacji dopasowany do Twojej branży. Będzie to rozwiązanie, które możesz wdrożyć od razu i zaoszczędzić swój czas. Co dokładnie otrzymasz? Gotowy schemat automatyzacji, który wystarczy wgrać i połączyć ze swoimi kontami. Nagranie instruktażowe pokazujące krok po kroku, jak to wdrożyć. A to wszystko całkowicie bezpłatnie, po prostu jako podziękowanie. Wystarczy, że klikniesz w link w opisie poniżej, odpowiedni dla Twojej branży. Wiem, jak cenny jest Twój czas, dlatego ankieta jest naprawdę krótka i konkretna. Twoje doświadczenia pomogą mi zrozumieć, które procesy w Twojej branży faktycznie wymagają lepszej automatyzacji. Z góry dziękuję za pomoc i podzielenie się swoją perspektywą. A teraz nie trać więcej czasu, kliknij w link odpowiedni dla Twojej branży i odbierz swoją bezpłatną automatyzację.